Mam dokończyć bajkę, jak zgładziłbym smoka, który bałamuci wszystkie niewiasty dookoła i czyha na życie mojej ukochanej damy. Moja zbroja bardzo skrzypi, więc pierwsze co, posmarowałbym sadłem, którego pewnie było w pobliżu bardzo dużo. Poszedłbym do lokalnego kata, który pewnie handlował takimi rzeczami. Posmarowałbym sobie tym sadłem w miejsca, które są skrzypiące, przez co uśpiłbym trochę czujność smoka. Druga rzecz, znalazłbym gdzieś lokalne stado owiec, baranów, kóz i do ogonów przyczepiłbym im trochę żelastwa, jakieś stare kubki, fragmenty zbroi, połamane miecze. Takie stado przemieszczające się będzie bardzo wydawało duży hałas. Smok będzie zdezorientowany, nie będzie wiedział, w którą stronę patrzeć. No i po tych dwóch, trzech dniach przyzwyczaję się do tych dźwięków i będę go mógł zajść w jamie, jak śpi. Po cichutku, pomalutku zakradłbym się do tego smoka i wbiłbym mu ostrze prosto w serce. Tak bym wyzwolił lokalną wieś od niedobrego smoka.